Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Darmusak. I słuchajcie, kończymy tutaj już zabawę z Elbanami i ruszamy na Europę. Także kontynuujemy tutaj nasze potyczki w Total War Rome dwa. O, możemy wydać edykt, ponieważ mamy, słuchajcie, zebrane wszystkie osady w danej prowincji, tak? Mamy właśnie tą osadę, mamy tą, czyli cała ta prowincja jest nasza. Dzięki temu tutaj możemy sobie wybrać edykt, który będzie obowiązywał na tym terenie. Zbieranie trybutu. Mamy możliwość uzyskania większych podatków. Tutaj do stronnictwa lojalność, chleb igrzyska cztery do żywności plus cztery do ładu. I to, słuchajcie, ja na razie wybieram. Tutaj mamy też możliwość rozbudowania naszej osady. Proszę bardzo. Ciach, jak się ładnie rozbudowało. I teraz tak, mamy minus siedemnaście, więc przydałoby się. Weźmy sobie plus dwa do ładu. I teraz dopiero możemy zakończyć daną turę. I lecimy, słuchajcie, z tematem dalej. Okej, na razie się wycofajmy.
Retreat! Stopping for now.
Niech oni sobie trochę jeszcze tutaj powymierają. Um, dobra, no stoczmy tą bitwę. To prawda, można było to zrobić na automacie, ale ponieważ tak, oni będą atakowali, więc ustawimy sobie naszych procarzy. Hmm, mam nadzieję, że dosyć szybko ich wytłuką i będzie po temacie. Oni są z tej strony. No to standardowo, słuchajcie, zróbmy tak, tak,
Ready!
tak,
Warriors ready!
tak.
Britain! Battle ready! I am proud to lead the defense of this siege today. I know most of you well.
Dobra.
Some are great friends. I do not want to lose a single life in this battle. So, make ready. Sons of the Oak!
Tutaj ustawimy sobie tych naszych gostków.
Get running!
Proszę bardzo, jak zasuwają chłopaki.
Dobra, ładnie się rozstawcie.
Sword band!
Get moving!
Chosen swords!
Tych też podsuniemy.
Britannia protects us! Scrappers ready!
Właściwie to możemy ich tutaj przesunąć
Let's go!
w takim trybie szybkim.
Anything for the gods!
Tu już nasi procarze nasuwają. No, w zaroślach oni tutaj zniknęli, ale już się powoli pojawiają.
We have discovered the enemy's hidden units.
Hold fast, men!
No, ciekawe, że oni, słuchajcie, zobaczcie, lecą na ten oddział, ale już morale się załamuje. Od boku dostają ładną salwę i już jest po temacie. Dobra, naszych sobie tu ustawimy.
Warriors, move out!
Niech sobie staną. Ale słuchajcie, przegapiłem. <laughs> Przegapiłem tych dziabągów. Więc czym prędzej tutaj trzeba zasuwać, pany. Grzać, grzać, grzać jak najszybciej. Dobra, zaraz sobie przyspieszymy. Tutaj miałem, o, przyspieszenie. To jest trochę bez sensu,
Chosen sword!
bo wychodzi na to, że tamci zamiast zaatakować tam od strony um, tej bramy jednej, to oni będą szli teraz tutaj naokoło,
Slingers!
żeby zmierzyć się z tymi moimi oddziałami tutaj. Ja, słuchajcie, zrobię tak, że
Chosen swords!
tutaj sobie wyciągniemy naszych procarzy. Tu ustawimy sobie ten oddział.
For Britain! Orders!
Tu ustawimy sobie ten oddział.
Warriors, move out!
Britons!
Tu sobie ustawimy tych.
For Britain!
Zrobimy ścianę tarcz.
Painted ones!
A tych, słuchajcie, może wyślemy. To byłoby może całkiem spoko pomysłem, żeby ich zaatakowali od tyłu. Tam jest taka opcja szał, więc to by może było coś ciekawego. Trochę przyspieszmy. Tu się moi ustawiają, dobra. Jak to wygląda?
Chosen swords! Get your shields up!
Dobra, ustawiamy ścianę tarcz.
Britons! Gatu Millet!
Jak to wygląda? Dobra, jest ok. Ściana tarcz.
Shield wall, now! Britons! Run! Curse you!
Battle ready and
A, słuchajcie, no trochę bez sensu. Gdzie oni kurna idą? Co to w ogóle jest? Bardzo ciężka piechota. No ale dostają w plecy i to równiutko.
Oi, Spotty! Do you get a good price? Aye, warriors ready! Get running!
Painted ones!
Serio? Oni tu będą, kurde, szli. Bez sensu takie chodzenie <laughs> naokoło, naprawdę, kurde. Nie sądziłem, że oni coś takiego zrobią.
Run, curse you!
Dobra, przyspieszmy trochę. A, bo oni się ruszyli do tego. <laughs> O, nie no. Kto to wymyślił? Słuchajcie. Dobra, podejdźmy bliżej.
Warriors of Britain! Cat warriors, move out!
Ilu was tu jeszcze jest? czterdziestu sześciu. No przecież to było bez sensu, no.
Sword band!
Proszę bardzo, jak tu procarze robią sieczkę.
Ready!
Painted ones!
No dobra. O, straciłem jednego żołnierza. dwieście szesnaście zostało załatwionych, także no taka bitewka, powiedzmy, na rozkręcenie trochę e, początku. No dobra. Hmm. Jeszcze przeżyłeś to. Dobra. Co my tutaj mamy? Nieopodal strumienia pośród mgieł zauważono czarownicę. Miejscowi obawiają się, że jej przybycie zwiastuje straszliwe nieszczęście. Hmm. No i teraz możemy zakopać ofiarę. Dobra, słuchajcie, dajmy tak. Plus jeden do zapału podczas dowodzenia armią. To jest fajne. Morale oddziałów do tempa opracowania technologii. Chyba wziąłbym opracowanie technologii, żeby było troszeczkę szybsze. No i teraz rozprawmy się już na automacie z tą resztką. Niech będzie postawa agresywna, ciach. Dziękujemy, do widzenia. Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia.
Ready for further orders.
I teraz tutaj mamy możliwość podniesienia rangi do zapału, do zasięgu wzroku.
Ready for orders.
Morale. Dobra, niech będzie ten kawałek. Niech będzie to, niech będzie to. I dajemy też stratega. No się kurczę tutaj zadziało.
Warriors all.
Dobra, teraz, teraz zaatakujemy.
To
Przynajmniej chciałem zaatakować.
The mother protects travelers. Warriors all! Set up a watch!
Tych sobie wrzucimy tu. Dobra, ci się tutaj połączyli. Tym podpłyniemy tu.
All hands to the oars! Fleet! Row! Gods curse ya!
Jakby co, to wsparcie będzie, ale tutaj on będzie tracił jednostki, no bo nie ma zaopatrzenia. Oby tylko nie przyszło mu do głowy ruszać na to nasze miasto.
Tutaj naprawimy. To mi się przydadzą, myślę, dodatkowe dochody. Tak, żeby troszkę tej kasiorki więcej wpływało do skarbca. To będzie zdecydowanie, myślę, lepszy pomysł. I teraz tak, chodzi mi o to, żeby tutaj te oddziały nie zaatakowały tego miasta, więc troszeczkę się podsuniemy.
To serve the people. I would walk to the other world for my
Teraz tak, tu mamy ogarnięte, tu mamy ogarnięte, tu są nasi sojusznicy, więc zostało nam do rozgromienia, zostały nam do rozgromienia tylko dwie armie, póki co. I mamy otwartą drogę. Hm, serio? I mamy otwartą drogę do Europy. Mm, dobra, zobaczmy sobie to. No, tutaj widzę, ładnie tracisz siły. W związku z tym
Yes.
nie wiem, czy ja zdążę tu dopłynąć do ciebie. Może się zdarzyć, że nie zdążę.
For the tribe!
Ale sobie zaatakujemy tych dziubasków. No może zróbmy tak, żeby oni się tutaj z nami w kółko nie ganiali, bo to będzie bez sensu. Ty cały czas tracisz. Ja tutaj mam problem, widzę.
Hail to the mother!
Odsuniemy się
Get moving! For the tribe!
tutaj. I w garnizonie mamy jeszcze trochę oddziałów. Dobra, technologia. Jest kolczuga. Przydałoby nam się trochę te przychody zwiększyć, więc zróbmy to. Kolczugę jeszcze sobie wstrzymamy chwilkę i zobaczmy, co on teraz tutaj zdziała. Czy on uderzy na moje wojska? O. O. Tu nastąpiło małe zaskoczenie.
We come to you in strength to speak words of strength.
Przyjmiemy traktat pokojowy. Opracuj technologię następującej kategorii oblężenie. Dostaniemy na cztery tury sztukę oblężniczą. No to jak nam się zrobi to, to przeskoczymy do tamtego.
Ready for orders!
E, bo mi się to kurde nie podoba.
Steady as we go!
Hail to the mountain! Row! Gods curse ya!
No tak trochę się ganiamy z tymi oddziałami, tą armią. No trochę mnie ten ruch zaskoczył, bo myślałem, że pójdzie tutaj, zaatakuje w tym miejscu. A on jednak chyba wybrał... Wow. Dobra, musimy zwerbować czempiona. Ten gościu to już nam nie ucieknie.
Leaving the ship. Yes?
Tym gostkiem rozwalimy tego.
For the tribe!
Okej. No takie troszeczkę mamy teraz ganianie się na tej mapie. No właśnie. Ale zobaczcie, e, są nasi sprzymierzeńcy. E, zobaczmy, słuchajcie, jak to wygląda, kiedy toczymy bitwę właśnie razem z sprzymierzeńcami. Jak oni sobie wtedy będą radzili, czy będą atakowali, czy będą stali z boku. Siły połączone, więc tutaj będzie, podejrzewam, dosyć szybka e, masakra. Oddziały przeciwnika są tam. Dobra, rozpoczynamy bitwę. Nasze oddziały wchodzą na mapę.
Our reinforcements have arrived.
No, wszystkie? Nie wszystkie jeszcze.
Heroic noble!
Dobra.
Follow me!
Przemieszczamy się od razu w tamtą stronę
Orders! Arjo!
i spróbujemy, słuchajcie, tutaj pomóc tym naszym.
The enemy is attacking our ally.
Tak się tutaj wyrwali do przodu. Lekka jazda. Obrzućmy tą lekką jazdę. To sobie zgrupujemy. Reszta ekipy szybszym tempem.
No bo tu już się toczy walka. Proszę bardzo, konnica.
We have discovered the enemy's hidden units.
Konnica będzie atakować prawdopodobnie generała. Nie, łuczników. Dobra. Nasza grupa. Jak tu wygląda sytuacja? Oddział ma przewagę. Dobra. Przydałoby się, żeby nasi w ogóle dotarli na czas na tą bitwę. Zobaczmy. Dobra, zrobimy tak, że na tego, na tego i na tego. Tylko biegusiem, biegusiem. Panowie, biegusiem. U, tutaj są rydwany, zobaczcie. O! Rydwany starły się. Tylko teraz momentos. No dobra, słuchajcie, po, po bitwie <laughs> nawet nie zdążyłem dojść do bitwy, no. Kurczę, nikogo nie straciłem, to do, ale udało mi się jeszcze paru też zlikwidować. Natomiast nasi sprzymierzeńcy tutaj zdecydowanie lepiej sobie poradzili. No, byli dużo szybciej w, w boju. Dobra. Musimy jak najszybciej tą, te jednostki jedne i drugie wyeliminować, tak żeby sobie już tutaj oczyścić zupełnie przedpole.
Making camp.
Oni tutaj widzę, że chyba też się szykują do ataku. Eee, dobra, zdusimy tu bunt. Ok, mamy opracowaną technologię. Tutaj dajmy jakieś kolejne umiejętności.
Warriors all!
Niech będą morale. Dobra. I teraz technologia. I tam było, co mieliśmy zrobić. Pracować technologię z kategorii oblężenie. E, Okej. Okay. Taran. To nam się może przydać w niedalekiej przyszłości.
Fleet ready!
A teraz spróbujmy jeszcze dopaść tych
Attack! Steady as we go!
niedobitków. No.
Wipe them out!
Dobra.
Hail to the mother.
Jednak tymi też tutaj się ruszę, bo oni tutaj, widzę, będą tak się z nami bawili teraz w ciuciu babkę.
Moon goddess, guide my steps. Gathering supplies.
No dobra, słuchajcie, frakcja pokonana, czyli już to zagrożenie mamy z głowy.
I want hourly patrols. Yes?
W związku z tym możemy się kierować na Europę.
Disembarking now.
Dobrze, rozbudujmy sobie to, co możemy. Pożywienia mamy sporo, więc to nam się tutaj przyda. Dobra, wybierzemy sobie to. Niech nam się robi.
I live to serve the people of Britain.
No dobra, i teraz tak, tymi się tutaj desantujemy.
Command? Is there nothing else?
I zmierzamy, słuchajcie, może, może zmierzajmy, słuchajcie, tu. I tymi tak samo zmierzamy tu. Przelecę tutaj teraz kilka tur, tak żeby już jednostki podciągnąć i przygotować się do ataku na Europę. No dobrze, słuchajcie, udało mi się dopłynąć tutaj do tego miejsca, ponieważ doszedłem do wniosku, że jednak pomogę tym swoim tutaj sojusznikom zaatakować tą nację, nację Namnetowie, tak, tak oni się nazywają, Namnetowie. E, oni mają cały czas z tymi moimi sprzymierzeńcami wojnę. Ze mną próbowali zawrzeć pokój, ale no myślę, że to chyba nie ma sensu, trzeba po prostu tutaj z nimi zawalczyć. E, myślałem na początku, żeby pójść w tą stronę, zdobyć to miasto, ponieważ ono jest fajnie rozbudowane, jest duże, ale myślę, że tutaj też na dobrą sprawę możemy zacząć od podbojów. Także na dzisiaj myślę zrobimy sobie koniec. Jak widać, udało mi się już opanować i zniszczyć wszystkie wrogie armie i zdobyć wszystkie miasta. No i właśnie rozpoczyna się podbój teraz Europy. Tutaj zdesantowałem swoje dwa oddziały, swoje dwie armie. Rozprawimy się najpierw z tą armią, a później ruszymy na to miasto, ale to już będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że materiał był w miarę spoko, także z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do następnego, cześć.